Zapraszam Cię na spacer po Pradze. Zobaczysz miejsca, o których milczy większość przewodników po mieście, a szkoda, bo są one równie ciekawe jak inne popularne atrakcje.
Zegar astronomiczny. Byłem przy nim chwilę przed ósmą rano, ale chyba się trochę pośpieszyłem, gdyż to, co spodziewałem się zobaczyć, dzieje się co godzinę, ale chyba zaczyna się to później. Tak oto docieram do punktu numer dwa mojej trasy. Obracająca się główka Franza Kafki. To taki jeden niemiecki pisarz tysiąc osiemset osiemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery. W swoich powieściach stworzył model sytuacji zwanej sytuacją kafkowską. W niemieckim jest nawet specjalny przymiotnik, który oznacza konflikt zniewolonej jednostki z anonimową, nadrzędną wobec niej instancją.
Kolejne miejsce to ściana Johna Lennona.
Miejscem, w którym młodzi Czesi pisali skargi na ścianie, co doprowadziło do starcia pomiędzy setkami studentów i służbą bezpieczeństwa w pobliżu mostu Karola. Ruch studentów został ironicznie nazwany lennonizmem, a czeskie władze opisywały tych ludzi jako alkoholików, psychicznie chorych, socjopatycznych i nazywali agentami zachodniego kapitalizmu. Ściana stale ulega zmianie, a oryginalny portret Lennona został zamalowany pod warstwami nowej farby. Nawet wtedy, gdy niektóre instytucje przemalowały ścianę, na drugi dzień znów zapełniała się poezją i kwiatami. Dziś ściana jest symbolem ideałów młodości, takich jak miłość i pokój. Tym punktem, i to w miarę niedalekim, były bobasy raczkujące przy muzeum na Kampie, za którymi stoi niejaki David Cierny. Jeśli przyjrzeć się tym trzymetrowym brzdącom, to zamiast twarzy mają kody kreskowe, co miało być protestem przeciwko komercjalizacji. Z twórczością Ciernego jeszcze się spotkam w dalszej części mojego praskiego tripu. Rzeźba również będąca sprawką pana Ciernego z dwa tysiące czwartego roku. Zlokalizowana jest w Pradze przy ulicy Cichelni dwa B obok Muzeum Franza Kafki. Rzeźba przedstawia dwóch trochę wyrośniętych gości po dwieście dziesięć centymetrów wzrostu stojących naprzeciw siebie i oddających mocz do basenu w kształcie Czech. Penisy mężczyzn są ruchome, a strumień wody podobno może być kierowany przez osoby oglądające za pomocą es em esów. Cierny prawdopodobnie chciał w niecodzienny sposób uczcić wejście Czech do Unii Europejskiej. Według Ciernego oddawanie moczu jest czynnością przyjemną i takie też było dołączenie dla Czechów do Unii Europejskiej. Było to miłe i przyjemne dla narodu. Co by o Czechach jako narodzie nie myśleć, pomnik jest jednym z dowodów na pełne dystansu podejście do własnej historii i symboli narodowych.
Kolejka na wzgórze Petrin. Bilet na nią jest taki sam jak zwykły bilet na komunikację miejską. Na wzgórzu jest podróbka wieży Eiffla z Paryża, na którą można wejść i obejrzeć Pragę z góry.
A oto i ona.
W drodze powrotnej celowo odpuściłem najbliższy kurs kolejki w dół, by móc zająć pole position, wprawdzie stojące, ale gwarantujące najlepszy widok w dół. Po drodze do kolejnego punktu stwierdziłem, że czas trochę odpocząć, a czas odpoczynku wykorzystać na machnięcie timelapsa na wiecznie zapchany most Karola.
Zanim przyjedziesz do Pragi, lepiej wcześniej zrób sobie rezerwację na ich stronie, inaczej możesz nie doczekać się na wolny stolik. Jak już to ogarniesz i wejdziesz na piętro, to wszelkie rzeczy do picia przywiezie ci kolejka elektryczna. Jako ciekawostka, coś innego niż zwykły pub, jest całkiem spoko i do tego niedaleko głównego dworca kolejowego w Pradze. Dziedziniec Praskiego Hradu. Jeśli kogoś pasjonują zamki i nie szkoda mu trzystu pięćdziesięciu koron, nie ma sprawy. Ja jednak ograniczyłem się do dziedzińca.
Jeśli planujesz odwiedzić Pragę, polecam również w drodze powrotnej odwiedzić ścieżkę w chmurach i Skybridge siedemset dwadzieścia jeden.